Witajcie kochani, jak widzicie, w moim tunelu robi się już coraz to bardziej zielono. Nawet pysz już dostał się mi w koper, ale z tym sobie spokojnie poradzę. Tutaj widzicie fasolkę szparagową już też ładnie wyszła. Papryki. I tutaj przyniosłam sobie wszystkie swoje sadzoneczki z domu, żeby je po prostu zahartować. Muszą być jakieś parę dni w innym, chłodniejszym pomieszczeniu. Ja akurat tutaj mam taki super miejsce, gdzie mogłam je powynosić. W razie przymrozków zaświecę sobie wkłady. Bez problemu mi tutaj powinny przetrwać, chyba że będą jakieś duże mrozy, no to będę musiała pomidory pozabierać jeszcze do domu. Ja mam nadzieję, że już aż takich nie będzie. Na dzień dzisiejszy wyglądają tak. Pory, selery, pomidorki. W najbliższym czasie zrobię dla nich nawóz, będę podlewała. Nagram filmik, z czego robię nawóz dla pomidorów i ogórków. I kochani, <clears throat> dzisiaj chyba, wczoraj popadało, w nocy popadało. Jest połowa kwietnia, jest normalnie straszny ten czas. Zimno, w nocy 4-5 stopni, w dzień też nas nie rozpieszcza, 15-16. Słuchajcie, na niektóre już warzywka to już jest ostateczny dzwonek, także więc kto jeszcze nie wysiał, czy pomidorków, no na pory, na selery już wolicie sobie kupić. Gotowe sadzoneczki są dostępne na pewno na tych ryneczkach, czy gdzieś tam w pobliżu Was. Co możemy teraz jeszcze wysiać w połowie kwietnia? Na pewno arbuzy na rozsady, na pewno brokuły, brukiew, brukselki, to też na rozsady. Burak ćwikłowy ja akurat dzisiaj będę siała od razu do gruntu, ale można również na rozsady. Cebulę dymkę już też kto ma, to sadźcie od razu do gruntu. Chrzan, cukinia, cyklandera, dyniowate, wszystko to do pojemniczków na rozsady, bo dyniowate są strasznie wrażliwe na chłody. Z tych tutaj to jeszcze koper możecie siać spokojnie do gruntu. Czosnek wiosenny to już jest ostatni taki dzwoneczek, żebyście wysadzili do gruntu. Groch możecie już też do gruntu. Jarmuż, kabaczek, kalafior to na rozsady. Chociaż jarmuż posiałam tutaj do tunelu.
Kalerepę, kiwano na rozsady, kukurydzę na rozsady, marchew możecie już siać do gruntu, melony na rozsady, ogórek gruntowy możecie już też sobie zacząć na rozsady, ogórki meksykańskie, ja będę miała je dopiero pierwszy rok. Nie wiem właśnie, czy posadzić je na rozsady, czy poczekać jeszcze i posadzić je od razu do gruntu. Patisony będę też sadziła dzisiaj na rozsady, słonecznik na rozsady, pasternak od razu do gruntu, szczaw na rozsady, pietruszkę ja siałam w jesieni, ale posiałam jeszcze na wiosnę też, także spokojnie możecie już ją siać do gruntu. Szpinak do gruntu, szczypiorek do gruntu lub na rozsady, rabarbar na rozsady, chociaż jest tam tego roku, mam krzaczek już w gruncie, świetnie sobie radzi, już wypuścił listki, roszpunkę do gruntu, rukolę, rzodkiewkę już możecie do gruntu spokojnie. Ja już jedną, tą co posiałam na jesień, kończymy zrywać, posiałam już następną. Bób możecie już też do gruntu, groch już też mam w gruncie, sałatę, przepraszam, sałatę spokojnie możecie również do gruntu, jak i na rozsady. Także jest jeszcze dużo, dużo rzeczy, które możecie wysiewać. Ja dzisiaj skuszę się, posadzę sobie te kalafiory. Zobaczcie, kapusta tutaj jest pekińska, bardzo ładna. Dzisiaj ją postaram się dać do gruntu. Najwyżej zrobię taki tunel z agrowłókniny. Na pewno przetrwa takie lekkie mrozy. Tutaj są kalafiory, tu jest biały, tu jest ten różowy, tu jest zielony, tu jest ta kapusta stożkowa. Tutaj jest kapusta brukselka. Także to dzisiaj postaram się posadzić do gruntu. Przykryję je agrowłókniną. Na fasolę szparagową, czy ten tetyczne, czy te jakie tam macie odmiany, to jeszcze jest czas, bo jeszcze Wam zmrozi. Także ja idę jeszcze kończyć dzisiaj, posadzić sobie buraki, a w burakach sieję sobie troszeczkę marchewki. Buraki schodzą szybciej, widać gdzie jest rządek marchewki. Między tym jeszcze sobie posieję rzodkiewkę. Rzodkiewka wychodzi mi jeszcze szybciej. Także słuchajcie, no zabierajcie się już za jakąś pracę. Szkoda marnować czasu. Rok nie wiem jaki będzie, ale zapowiada się no niefajny.
Także czekajcie na następny filmik. Będę na pewno nagrywała nawóz do ogórków, pomidorów. Postaram się Wam też nagrać. Także za dzisiejszy filmik ślicznie Wam dziękuję. A ja uciekam sadzić kapusty i siać jeszcze resztę buraczków. Chyba jeszcze marchewki. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, na co mi tam miejsce starczy, bo jeszcze muszę pory i selery. Także do następnego filmiku. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, bądźcie na bieżąco.